Witajcie! Dziś zabiorę Was w podróż do świata Maxa Payne'a, jednej z najbardziej kultowych gier akcji lat 2000. Opowiem o jej powstawaniu, twórcach, silniku i ciekawostkach, które towarzyszyły produkcji tej ikonicznej gry. W latach 90. studio Remedy Entertainment pracowało głównie nad projektami związanymi z grami na PC. W 1997 roku rozpoczęły się prace nad projektem, który miał stać się grą, która zrewolucjonizuje sposób, w jaki postrzegamy gry akcji. Pomysł na Maxa Payne'a narodził się, gdy jeden z twórców, Sam Lake, zauważył, jak w ówczesnych grach akcji brakowało mocnej fabuły i postaci z prawdziwego zdarzenia. Inspiracją stały się klasyczne filmy noir, komiksy i filmy akcji z lat 80. i 90., w których głównym bohaterem był samotny, mroczny detektyw. Max Payne wykorzystuje silnik Max FX, który został stworzony specjalnie dla tej produkcji przez Remedy. Silnik był dość zaawansowany jak na ówczesne standardy. Pozwalał na płynne łączenie akcji i efektów wizualnych, takich jak bullet time, który stał się znakiem rozpoznawczym gry. Jednym z kluczowych elementów, które wyróżniały Maxa Payne'a, był wcześniej wspomniany bullet time, czyli możliwość spowolnienia czasu podczas walki. Ta funkcja była inspirowana przez filmy takich reżyserów jak John Woo oraz kultowy film Matrix z 1999 roku. Bullet time pozwalał graczom na efektowne unikanie kul i wykonywanie niesamowitych akcji w czasie rzeczywistym. To innowacyjne podejście do walki nie tylko nadawało grze unikalny charakter, ale również wyznaczyło nowy standard dla gier akcji. Max Payne to detektyw, który po tragicznej śmierci swojej rodziny postanawia wstąpić do Wydziału Walki z Narkotykami. Gra zaczyna się, kiedy Max zostaje oskarżony o zabójstwo, a jego celem staje się odkrycie prawdy. Historia pełna jest zwrotów akcji, intryg, zdrad i mrocznych tajemnic. Gra łączyła elementy noir i kryminału z brutalną akcją, w której gracz musi stawić czoła przestępczym syndykatom. Produkcja gry nie była łatwa. Zespół programistów musiał zmierzyć się z wieloma trudnościami, m.in. z ograniczeniami technologii tamtych czasów. Grafikę 3D, animacje postaci i tła tworzono przy użyciu najnowszych wtedy narzędzi, a sam proces produkcji wymagał dużej kreatywności.
Gra wydana w 2001 roku przez Rockstar Games od razu zdobyła uznanie wśród graczy i krytyków. Chwalono ją za oryginalną narrację, mroczny klimat oraz nowatorskie mechaniki takie jak bullet time. Max Payne okazał się jednym z najważniejszych tytułów w historii gier komputerowych, który wywarł wpływ na rozwój gier akcji i thrillerów. Max Payne był jednym z pierwszych tytułów, który skutecznie łączył interaktywną akcję z filmową narracją, co w późniejszych latach stało się standardem w grach. Gra początkowo miała być bardziej realistyczna pod względem fabuły, jednak z biegiem prac twórcy postanowili wprowadzić bardziej zaskakujące elementy fabularne, w tym fantastyczne twisty. Sukces pierwszej części Maxa Payne'a doprowadził do powstania kontynuacji Max Payne 2, która pojawiła się w 2003 roku. Gra utrzymywała ducha oryginału, rozwijając zarówno fabułę, jak i mechaniki gry. Sam Max Payne stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów w świecie gier akcji. W kwietniu 2022 roku studio Remedy Entertainment zaskoczyło fanów ogłoszeniem, że pracuje nad pełnoprawnym remake'iem pierwszej i drugiej części Maxa Payne'a we współpracy z Rockstar Games. Projekt obejmuje stworzenie obu gier od podstaw przy użyciu nowoczesnych technologii, a całość zostanie opracowana na zaawansowanym silniku Northlight Engine, tym samym, który Remedy wykorzystało przy takich tytułach jak Control i Alan Wake 2. Remedy wraz z Rockstarem postanowili powrócić do Maxa Payne'a, aby uhonorować spuściznę tej kultowej serii oraz umożliwić nowym pokoleniom graczy doświadczenie jej mrocznego klimatu w najwyższej jakości. Sam Houser, prezes Rockstar Games, w oficjalnym oświadczeniu podkreślił, że Max Payne zawsze zajmował wyjątkowe miejsce w sercach zarówno twórców, jak i graczy. Silnik Northlight, który napędzał Alan Wake 2, jest znany z możliwości dostarczenia niesamowitej jakości wizualnej. Dzięki niemu remake gry Max Payne będzie mógł zaoferować fotorealistyczne modele postaci, dynamiczne oświetlenie oraz niezwykłe, szczegółowe środowiska. W Alan Wake 2 Northlight pokazał, jak dobrze radzi sobie z mrocznym klimatem, realistycznymi efektami pogodowymi i zaawansowaną fizyką, co czyni go idealnym wyborem do odświeżenia brutalnego świata Maxa Payne'a. Twórcy zapowiadają także całkowicie odświeżoną mechanikę walki, z jeszcze bardziej płynnym i efektownym systemem bullet time, który ma być równie rewolucyjny co w oryginalnej grze. W remake'u szczególną uwagę poświęca się narracji. Scenariusz zostanie rozwinięty, aby jeszcze bardziej zgłębić postać Maxa i jego zmagania z osobistą tragedią oraz poczuciem winy. Jednak kluczowe elementy fabuły, które uczyniły oryginalne gry tak wyjątkowymi, pozostaną nienaruszone.
Projekt jest finansowany w całości przez Rockstar Games, co zapewnia Remedy ogromną swobodę twórczą i możliwość skupienia się na jakości. Budżet remake'ów ma być na poziomie produkcji typu AAA, co oznacza, że gry będą jednymi z najbardziej zaawansowanych technologicznie projektów w portfolio studia. Choć od ogłoszenia minęło sporo czasu, na razie nie ujawniono zbyt wielu szczegółów ani materiałów wizualnych. Dla wielu graczy Max Payne to gra, która zdefiniowała ich dzieciństwo i wpłynęła na sposób postrzegania gier jako medium narracyjnego. Remake jest szansą, by Max Payne znów znalazł się w centrum uwagi i trafił zarówno do starszych fanów, jak i do nowych graczy, którzy być może nigdy nie mieli okazji zagrać w oryginały. Remedy zapowiada, że remake będzie listem miłosnym do fanów serii i wiernym odtworzeniem klimatu oraz atmosfery, które uczyniły Maxa Payne'a jednym z największych tytułów w historii gier akcji. Max Payne to gra, która nie tylko zdefiniowała jeden z gatunków, ale również miała ogromny wpływ na to, jak tworzone są gry do dziś. Dzięki innowacyjnym mechanikom, świetnie napisanej fabule i niesamowitej atmosferze, Max Payne jest uważany za jeden z najlepszych tytułów w historii gier wideo. A jeśli jeszcze nie mieliście okazji zagrać w tę legendę, nadchodzący remake jest doskonałą okazją, by poznać tę kultową serię w zupełnie nowym wydaniu. Bez względu na to, czy wrócicie do oryginałów, czy poczekacie na odświeżoną wersję, Max Payne to doświadczenie, którego żaden fan gier akcji nie powinien przegapić.